Cześć, z tej strony Skorpionek. Witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was do zasubskrybowania tego kanału i polubienia oraz skomentowania. I zapraszam. Dobra, słuchajcie widzowie. Pierwsze co wiadomo, zetniemy sobie drewienko. I oczywiście potem będę starał się zrobić jakiś domek. No i mam nadzieję, że w drugim odcinku już ten domek będzie skończony. Dobrze, drewienko mamy już zebrane, także możemy sobie przerobić te wszystkie drewienka na crafting. Nie dwa, <laughs> na jeden. No i parę patyczków zrobimy. O to w tym chodzi, prawda? Survival, pyk, robimy jakiś kilofik. Na razie nie będę robił żadnych narzędzi innych, ponieważ na razie mi się nie przydadzą. I kopiemy teraz kamień. Dobrze, myślę, że już mam wystarczająco dużo kamienia, także zrobię sobie kilof i może siekierkę. I teraz możemy trochę węgla zebrać. Dobrze, cała teraz ruda jest zebrana i myślę, że możemy poszukać jakąś kopalnię. I może jeszcze przy okazji pozabijam troszeczkę rybek, żebym miał co jeść. No chodź tu. Gdzie mam to mięsko? Mi się kończy życie. Opa. Zebrałem, gdzie jest to mięsko? Widzowie! Jest tam, o. To nie jest tej rybki, ale mamy. Tam widzę następne, tylko okej. Myślę, że to będzie taki luźny odcinek, ponieważ dawno nie grałem w tego Minecrafta i na razie to jest taki jeden z pierwszych takich gameplayów. Nie wiem, jak to się wymawia. No bo miałem przerwę, bo grałem <laughs> sobie w inne gry. Dobra. A tu mam jakiegoś cave'a, ale widzę, że jest cały zalany. Chyba że będzie coś... Nie, nie ma. Węgla nie będę zbierał, bo już mam 17. Trochę sobie zrobię w ekwipunku miejsce, w sensie porządek, bo ja nie lubię, jak nie mam porządku. Albo poczekajcie. Wyjdę.
I akurat mam idealnie na piecyk. Dobra, mamy wszystko, możemy lecieć do jakiejś kopalni. O! Żelazo, ale fajnie. I to tak blisko. No i fajnie, 6 żelaza, nie ma tu. <laughs> Nie ma tu innych rud chyba nie ma. Oj, widzę na minimapce, że są tu jakieś szkielety. O, mam pomysł. Wiecie, co zrobię? Tarczę sobie zrobię, tylko najpierw, kurczę, muszę przepalić sobie jedną sztukę żelaza. O kurczę, słyszę szkieleta. Ale nie ma jak tu przejść, na szczęście, na szczęście. Dobra, jak to się robiło tak? I teraz o tak, dobrze. Jednak jeszcze nie zapomniałem. I teraz przy F, dobrze. Można iść się bić ze szkieletami. <laughs> Nie, tak naprawdę to idę sobie, o kurczę. Ile ich jest? Dobrze, niech się biją. Pyk, pyk, dobrze. Pyk, pyk. Dobrze, fajnie poszło. O, akurat tak się trafiło nam. Mi. <laughs> Dobra, skoczę sobie tutaj i do tego statku. Go zlutuję sobie, bo warto. Może będzie mapa. Założę sobie moją pierwszą zbrojkę. I jeszcze mam taki pomysł, że mogę zrobić sobie łódeczkę. Dobra, mamy łódkę i możemy powoli się kierować do... O kurczę. Do lądu i może ścinać więcej drewna.
Już widzę, że pierwsze moby mi się pojawiają na minimapce niestety. Ale myślę, że teraz pójdziemy pozbierać sobie wełnę, żeby mieć na łóżko. Dobra, podsadzimy się. Gdzieś tu powinny być owce. O, proszę bardzo. Pierwsza owieczka. Tu powinna być owca, ale to jest owca biała, dobrze. Mamy już dwie sztuki wełny. O kurczę, zablokowałem się. I teraz idziemy po następną. Okej. Crafting. Łóżko, tak się robi. Pyk, pyk. I śpimy. Okej, możemy łóżeczko wziąć i na zapas mogę sobie mięska jeszcze troszeczkę wziąć z tych owieczek. No i tyle. Myślę, że na razie jak na mój taki pierwszy raz jest ok wszystko. O kurczę. <laughs> Pochwaliłem się za szybko. Dobra, tu mamy jakiegoś cave'a. Tylko muszę tak schodzić, żebym się nie zabił. Dobrze, teraz tutaj. Tutaj. O, myślałem, że na starcie nas wita żelazo, ale to była miedź jednak. Dobra, schodzimy sobie. Moja minimapka była na czym? O, tutaj. Ja bym chciał sobie waypointa tutaj dać, żebym... Wyjście. Zatwierdź. Gotowe. Mamy waypointa? Mamy chyba. O, wyjście. Może by to się zaraz nie okazało, że to jest jakiś kurczy ślepy zaułek. Zaułek. No i chyba... O, jest żelazo! Come on. No, tylko jedno, ale jest. To już jest coś. Tutaj nie ma nic. Tutaj coś mamy, ten teges. Jak kurczę, coś przeoczyłem jakieś żelazo, to piszcie w komentarzach, ale widzę, że tutaj nie ma niczego, także musimy wychodzić. Mam czym się podsadzać? Czekajcie, jeszcze sobie to przerobię. Dobra, deską się podsadzę. I co? Do wyjścia. Jak będziecie słyszeli jakieś głosy w tle, to rodzinka akurat <laughs> się spotkała moja i no. Dobra. Wyszedłem. I co teraz zrobimy? Myślę, że to już jest odpowiedni czas, aby skończyć naszą przygodę na razie. Jeszcze sobie chrupnę łososia. I będziemy się widzieli w kolejnych odcinkach. Zapraszam Was do zasubskrybowania, skomentowania i polubienia tego filmiku. Życzę Wam miłego dzionka. No i co? No i pa pa!